Oczom naszym ukazał się materiał na dżigi. Ładne, nie?
No.
Co to jest?
Nie wiem.
Ob- obrócić to to? Może też kurtkę zgubił.
No.
Ty, jaki kolor. Co to jest za bydle?
To jest?
Guziec, taka świnia z Afryki.
To jest chyba sarna. Nie?
Ta?
No, albo...
Pogłaskaj ją. Gici, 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 gici.
O. Widzisz na chrust, jaki kurwa ładne. Chcesz?
Co? Jebam ją do bagażnika, czy nadal? <laughs>
<laughs> Dawaj do bagażnika.
O? Jedzie z nami?
No ja.
Co?
Chłopie, się nakręcić go kartą jak?
Ta? Jedziemy z nią.
Nie, oni zostawili na przynętę.
Ta? No to złapała się właśnie przynęta. <laughs> Dawaj, jedziemy, człowieku. Będzie to będzie, nie to nie.
Ale tu mamy brzuskę.
O? To jeszcze pojedziemy, mamy sto metrów, człowieku, ja tam nie chodzić nie lubię.